Jak widzicie, speedrun mamy tylko, tylko w Green Hill. Speedruna mamy tylko w Green Hill, jak widzimy, jak widzimy. No i na, tak naprawdę to mamy go tylko w Green Hill, ale też w Lost Valley i w Emerald Hill. I w Boss Battle też. Więc w takim razie idę na Lost Valley i wam pokazuję, jak mieć tam autoruna. Więc ja zapauzuję i zaraz wam pokażę. Jak widzicie, jesteśmy w Lost Valley. I patrzcie teraz. Gdy pójdziemy, jak już- no i wtedy klikamy tu i wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Idziemy, klikamy logo Robloxa i patrzcie. Patrzcie, tu nie ma rąk, patrzcie, postać sama normalnie idzie. I to jest na każdej mapie. Praktycznie jak przejdzie, no, tego autoruna na różnych mapach. No i tak to właśnie wygląda, no i dziękuję za oglądanie i do następnego.